Bang, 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 bang. A co byście, widzowie, powiedzieli na to, żeby każda jedna łapeczka w górę pod tym filmem to był jeden dzień bliżej do wakacji? Jestem ciekawy waszej reakcji, tak więc zostawcie łapeczkę w górę. A już dobra, tak całkiem na poważnie, no to w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zrobię coś <laughs> naprawdę mocnego. Konsekwencje tego mogą być, no powiem wam, że ciężkie, obawiam się troszkę, ale to nic. Jak widzicie, mam w swoim ekwipunku kilof, byłem też po diamenciki i tak dalej, udało mi się taki zrobić, ale oprócz tego zobaczcie, ile mam TNT, troszkę sobie tego powiększyłem, to bruk i tak, tu nie bruk, tylko ten, skała macierzysta. Chciałbym dzisiaj pójść do domu laleczki Chucky i coś jej tam zrobić w tym domku. W poprzednim odcinku dowiedziałem się, że jej słabym punktem jest woda. Wolno się w niej porusza oraz dostaje obrażenia. Po jakimś czasie oczywiście te obrażenia już znikają, ale moglibyśmy to jakoś wykorzystać. Oglądajcie koniecznie ten filmik do samego końca. Tutaj jest czerwony przycisk do subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Zobaczcie sami, jak malutko subskrypcji brakuje mi już do 134 tysięcy, więc jak jesteście nowi, to zasubskrybujcie mój kanał w tym momencie. Subskrybentów kanału może niedługo wpuszczę na serwer, na ekranie wam wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Jeżeli chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie, link znajdziecie w opisie. A ja co? Właśnie, zapomniałem jednej rzeczy zrobić, trzeba się uzbroić. Drabkę, kawałek drabiny to sobie postawimy gdzieś tutaj. Za moment właśnie idę do domu laleczki Chucky. Zobaczcie w ogóle, jak powiększyłem swoje mury. Wszystko się tutaj powiększa. Jeżeli widzowie macie na przykład pomysł na jakąś budowlę, którą mógłbym zrobić u siebie, bo patrzcie, ja tu mieszkam razem z villagerami, których nie ma, to są domki villagerów. Nie wiem, villagerowie może gdzieś poszli, tak samo jak dziadek, który był i nie wraca. Jeżeli macie pomysł na jakiś budynek, może taką wieżę, który będzie służył jako punkt obserwacyjny, że będziemy mogli sobie patrzeć, co ta laleczka Chucky tam robi, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, jakby to mogło wyglądać, albo czy ktoś z was może chciałby mi pomóc zbudować coś takiego. Ej, to by był dobry pomysł, przepraszam, wpuściłbym widzów, żebyście mi pomogli zbudować, załóżmy tutaj, nie wiem, jakąś wieżę, dzięki której byśmy mogli strzelać do laleczki Chucky z łuków, albo jakąś armatę lepszą niż dziadzio ma, albo no nie wiem co jeszcze, no, takie miejsce, gdzie byśmy mogli sobie patrzeć, co robi laleczka Chucky. O, to by było moim zdaniem najlepsze. Dobra, widzowie, pora wyjść. W sumie nie, ja mam lepsze wyjście. Dla tych, którzy jeszcze nie oglądali wcześniejszych filmów, ojejku, żem do lawy wpadł, to chciałbym wam coś pokazać. Patrzcie, tutaj jest taki, tu jest wiadomo, mamy ten gravel, czy jak to, nie wiem w sumie jak to się nazywa, to jest żwir chyba, gravel to nie jest, nie wiem, dobra, mniejsza, mniejsza. Tu można sobie zejść, ej, tu mi się troszkę rozwaliło, bo u mnie w wcześniejszych filmach była laleczka Chucky, bawiła się i tak dalej, psociła mi trochę. Ale zobaczcie, mam tutaj takie przejście zbudowane, dzięki któremu oszczędzam sobie pójście przez ten las, ale wiecie co, postanowiłem, że dzisiaj pójdziemy przez ten las, ten las wygląda strasznie. Dla tych, co jeszcze nie widzieli, zaraz wam to wszystko pokażę. Dobra, tu zamkniemy sobie, może nie brukiem, bo brukiem zaś tego nie zniszczę. Ej, jabłka to potrzebuję, okej, bruk, znaczy nie bedrock, chciałem powiedzieć może nie bedrockiem, bo zaś tego nie rozwalę, ale brukiem myślę, że jak najbardziej. Zobaczycie, co chcę odwalić w domku laleczki Chucky.
Tylko sprawa taka, musi jej teraz nie być, nie wiem, ryzykuję sporo, jeżeli będzie, no to lipa, nie zrobimy tego. Ej, w ogóle te głowy to jest jej robota, wszystko postawiła mi to za dnia, właśnie dla tych, co nie wiedzą, za dnia ta laleczka jest dobrą laleczką Chucky i powiem wam, że nawet jesteście w stanie się z nią pobawić, ale jeżeli stanie się tylko noc, to ona staje się najgorszą laleczką Chucky i wtedy, no nie chcielibyście takiej laleczki. O, tu skrzynka, w której nic nie ma, w ogóle ten ogień, jak tu się pali. Wiecie co, zastanawia mnie to, to jest kolejny dzień, w którym mam takie myśli, dlaczego ten ogień się nie rozprzestrzenia, jeżeli to jest las? Jeżeli wiecie, jak widzowie, ktoś z was to wie, to dajcie znać w komentarzu. W sumie jak idę tutaj, jak jest jasno na dworze, no to nie jest najgorzej, nie? Ale powiem wam, że w sumie nawet jak tu raz szedłem i ona tutaj była i był dzień i ona się tutaj kładła i mnie straszyła, no to wyglądało to przerażająco. Nie chciałbym chyba drugi raz czegoś takiego przeżyć. No patrzcie, ten ogień się nie rozprzestrzenia. To jest jakby zamknięte, nie wiem, czy przez ten kamień tutaj, przez ten bruk, który jest zrobiony. Nie ogarniam tego i to tak poważnie wam mówię, nie? Dobra, idziemy dalej, tutaj przejście. Raz w ogóle jak tutaj szedłem, widzowie, to się zgubiłem i zamiast iść do przodu, to się wróciłem z powrotem. W zupełnie inną stronę, żem poszedł. Okej, udało nam się, patrzcie, wyszliśmy z tego oto tunelu, w ogóle te przyciski, jak one mnie denerwują, może ja je pousuwam czy coś, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł. Ty, abyśmy tutaj wykopali, zobaczyli, czy ona przypadkiem czegoś tutaj nie ukrywa przed nami. No, widzowie, obserwujcie uważnie, bo jeżeli ja czegoś nie zauważę, to wy oznaczcie czas w komentarzu i piszcie. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. A tutaj takie jakby jej jeść. Ej, muszę wlecieć w ogóle do tej wody, bo mnie to denerwuje. Ona to zrobiła. Tu była chyba zwykła kałuża. Owieczka, co ty się tak patrzysz? Była zwykła kałuża i ona sobie tu jeszcze ogień porobiła. A tu jakieś kolejne, nie wiem, takie ruiny. Co tu może być? Może tam na dole coś ukrytego jest. W sumie, jeżeli będziecie chcieli, żebym to sprawdził, możemy tak zrobić w następnym filmie. A tam dalej, zobaczcie, zbliżamy się coraz to bliżej już do bazy laleczki Chucky. Widzicie? O, czekaj, nie poniszczyła sobie tego bedrocka. Ja też zapomniałem jej zniszczyć. Patrzcie, ja wczoraj tutaj byłem, tu się do niej przyszła. Ej, tu był jeszcze taki konik, który zawsze stał. Gdzie on jest? O, czekaj, jest chyba tutaj w tym... Nie, czekaj. Raz, dwa, trzy konie są. To trochę za dużo. Nie, cztery chyba. Jeden, dwa, trzy, cztery. Patrzcie na to, więcej tych koni. Dobra, widzowie, teraz musi być całkiem poważnie. Już muszę się uspokoić. Też patrzeć mniej więcej, gdzie jest słoneczko. Jeszcze troszkę czasu mamy, zanim zejdzie i będzie noc. Ponieważ, po co wziąłem tyle krzesiwa? Po to, żeby jej podpalić jej bazę. I jestem ciekawy jej reakcji. I wiecie co? Oprócz tego, że podpalę, to albo jeszcze na tym filmie będę chciał zrobić... Za to, ja chcę jej zrobić, widzowie, za to, że w nocy jest tą złą laleczką Chucky. Nie wiem, może się ogarnie, może nie. Zobaczymy. A wiecie co? Tutaj bym tą wodę jakoś zatamował, żeby nie było. Dobra, mniej więcej tak to zrobimy. O, zatrzymuję się już. Halo, woda, przestań, rzecz w końcu. Ile może lecieć? Bo jej słabym punktem właśnie jest woda. Wczoraj tutaj wylałem sporą ilość wody na nią i bardzo powoli się poruszała. Uwierzcie mi, kto nie widział poprzedniego filmu, to możecie sobie zobaczyć. I oprócz tego, że się wolniutko poruszała, to czajcie to, że jeszcze ten dostaje obrażenia. Poważnie wam mówię. Ej, zaraz Później będę musiał ten bedrock jej ogarnąć, chociaż w sumie jak to wybuchnie, czy jak zrobimy tu wybuch TNT, a nie, przecież TNT chyba nie zniszczy bedrocka. O, ej, w sumie to jest nawet całkiem spoko, bo jakby szła gdzieś z tamtego miejsca, to możemy widzieć, to taka zasłona, ale czekaj, bo ja teraz nie wiem, czy ona nie jest w środku przypadkiem. Dobra, jakby co, to odłożę mieczyk, żeby nie było, że chcę ją zaatakować. Halo? Laleczka Chucky, to ja jestem Aureox, przyszedłem się pobawić. No, masz może wędkę dla mnie? Byśmy rybki sobie razem połowili. Pata, tu wcześniej miała wędkę. Ta, i są te wędki nadal, ale laleczki Chucky nigdzie nie widzę, widzowie. O ja, no to co? Wydaje mi się, że możemy działać chyba. Fajczymy jej to wszystko, nie ma jej tu nigdzie. Tylko zanim jeszcze sfajczę, to wyjdę sobie na zewnątrz na chwilę, nie słońce w tamtym miejscu i zobaczę, czy... A w ogóle w tamtą stronę, widzowie, ja ją śledziłem raz. Ona zaprowadziła mnie do jej rodziny, czajcie? Może jest u swojej rodziny. Ta, zobaczymy. Chociaż nie, dobra, nie ma czasu, żeby to sprawdzać dalej. Żeby to sprawdzać. Lecimy, podpalamy jej wszystko. Nie ma tak dobrze. Za to, że jest taką złą laleczką. Nie wiem, widzowie, czy to jest dobry pomysł, ale to nic. Wszystko fajcze, jak tylko idzie. Ej, czej. No dobrze, dobrze, dobrze. Podoba mi się krzesiwo. Zaraz jedno już będzie zniszczone. Skrzyneczkę też jej podpalimy. I patrzcie, już krzesiwo. O, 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 o. Dobra, poszło. Koniec. Jednego krzesiwa już nie ma. W ogóle patrzcie, jak ja to wszystko dziwnie podpalam. I wrócimy jeszcze do domku i być może na tym odcinku włączę jeszcze Game Moda Creative. Tylko po to, widzowie, żeby... Oj, jejku, rybka tu jeszcze jest. Tylko po to, żeby uszykować na nią pułapkę. I fajnie by było, bo wydaje mi się, że ona jak się o tym wszystkim dowie, no to przyjdzie do mnie i może się... Nie wiem, czy ta pułapka jest dobrym pomysłem na ten odcinek. Jeszcze przemyślę to, ale patrzcie, jak jej wszystko sfajczyłem. Ohoho, to nieźle. Przecież jak ona... Ja nie wiem, co będzie. Dobra, najgorsze, co by mogło mnie spotkać teraz, to to, jakby ona, widzowie, nagle weszła tutaj i zobaczyła, co ja robię. Z TNT też zaraz tu, TNT też tu wysadzę, tylko wiecie, nie będę chciał aż tak z tym przesadzać. Wykorzystam wszystkie krzesiwa, jakie mam. TNT nie będę chciał tak o dobra, żebym tu miał wyjście tylko. Okej, TNT nie będę chciał przesadzać, dlatego że po prostu, widzowie, ten, bo nie chcę aż jej wszystkiego niszczyć, nie? Chcę zobaczyć jej reakcję, może w następnym filmie, albo w tym, jakby jeszcze wbiła, tylko ja bym musiał zdążyć uciec. Wszystko fajczymy, a co? Patrz, oła, dostałem jeszcze obrażenia, muszę sobie zjeść jak najszybciej. O, ale tu się pali cały pożar normalnie, <laughs> huhu. Ej, tylko czekajcie, bo mnie chyba zastanawia jedno. Dlaczego to się nie rozprzestrzenia? Nie wiem, w sumie mniejsza, może najważniejsze, że ma podpaloną chałupę. Uhuhu, patrzcie na to, widzowie. Dobra, ej, TNT nie zabrałem. O ja, ale ze mnie Ancymon, słoneczko w tamtym miejscu. Cały dom jej się fajczy, patrzcie. Wszystko podpaliłem. Uhuhu. Jo, ale kozak. Bedrocka nawet jej podpalam, chociaż to za dużo nie da. Dobra, ostatnie krzesiwo wykorzystamy sobie w 100%. Ja nie będę żałował, może ona się oduczy i przyjdzie do mnie i mnie przeprosi. Za to, bo ja jej powiem, że to ja, albo nie wiem, może się nie będę przyznał.
Zobaczymy, jak ja to zrobię. Wy możecie napisać w komentarzu na przykład, czy jej powinienem o tym powiedzieć, czy nie. Dobra, bęk i patrzcie, ja już stąd uciekam. Widzimy się chyba zaraz, jak będziemy w wiosce. Wszystko się tam fajczy. Nie no, oj, wpadłem do wody jeszcze. To mi się podoba. Widzowie, widzimy się za momencik. Dobra, widzowie, jednak to, co chciałem jeszcze dzisiaj na tym odcinku zrobić, zrobię to raczej jutro. Jeżeli domyślacie się, co to może być takiego, dajcie znać w komentarzu. Malutką podpowiedzią ode mnie jest to, że gdyby ona się nam dowiedziała, w sensie, że to ja, w sensie istnieje, no jest w sumie taka szansa, to chciałbym mieć coś w razie co uszykowane na nią. Co to może być takiego? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, a ja się już z wami będę żegnał. Zobaczcie poprzedni odcinek, wbijajcie na Instagrama. Ostatnio obserwująca osoba z Insta jest zawsze pokazywana na początku odcinka, więc myślę, że warto. Tak samo zapraszam was na mój plusowy kanał, link znajdziecie w opisie. Dodałem tam dzisiaj nowy filmik. Kto tam wbije teraz, zostawi łapeczkę w górę, zasubskrybuje, ma szansę nagrać ze mną odcinek, bo subskrybentami kanału niedługo będę nagrywał jakieś filmy tam na kanale oraz na tym kanale też, więc subskrybujcie ten kanał oraz główny. Dobra widzowie, dziękuję wam bardzo za ten filmik, widzimy się już jutro, trzymajcie się, na razie!